W Ewangelii słyszymy takie słowa, jak Jezus przyszedł do swojego miasta rodzinnego, nauczał i wszyscy byli zdumieni, pytali, skąd u Niego ta mądrość i cuda? Skąd u Niego ta mądrość? Kiedyś pewien człowiek mi wytłumaczył, jaka jest różnica między informacją a wiedzą. I mówił, że informacja to są pewne wymiary, które my słyszymy, poznajemy to, nosimy to w swojej głowie, sercu, a wiedza to coś, co ja to doświadczyłem. I pokazywał mi tą różnicę między informacją a wiedzą. I można mieć bardzo dużo informacji, można mieć bardzo dużo wiedzy, a jak się potocznie mówi, a można być głupi jak but. Bo mądrość to jest dar Ducha Świętego. To jest Duch Święty. I ludzie się dziwili, skąd u Niego ta mądrość? Przecież Jezus jest Bogiem. I dlatego my, słuchając tego słowa, chcemy tą mądrość mieć. A wiemy, że tej mądrości się ani nie kupi, ani jej się nie załatwi. To jak tą mądrość mieć? Mądrość się zdobywa na kolanach. Dlatego dzisiaj chcemy powiedzieć: Panie, otwieram puste swoje dłonie przed Tobą. Daj mi swego Ducha, Duchu Święty. Wypełń mnie swoją mocą, abym był człowiekiem mądrym, abym podejmował piękne decyzje i pięknie wykorzystał tą informację, wiedzę, żeby dobrze przeżyć swoje życie. Duchu Święty, proszę Cię, daj mi swoją mądrość.